Jedziemy dotrzeć silnik, dzisiaj damy miodu. Syrenka po kapitalce zwarta i gotowa. Dobra, wsteczny i gaz do dechy. Szybka cofka i do przodu lecimy. Nauczyłem się cofać lepiej niż ostatnio, teraz wiadomo, że nic nie uszkodzę. Chwilę wolno pojedziemy, a potem miodu na tłoki damy. Dobra, to dwa i gaz, lecimy na pełnej. Syrenka szybko się rozgrzewa i można szybko jechać bez czekania długiego. Wczoraj dużo jeździłem, dzisiaj też trochę sobie pośmigam. I gaz do podłogi, lecimy na pełnej. Teraz jestem taki szczęśliwy, bo mam dwie syrenki, jedna po kapitalce, a druga w idealnym stanie, to jest moje bogactwo, normalnie nikt na wiosce takich nie ma, haha. Teraz będę dbał o nie jak o siebie samego nie dbam na nowej mieszance, to zawala ta syrenka, kto by się spodziewał, że takie stare auto tyle jedzie. Jedziemy dzisiaj nową trasą, nie znam tej trasy, ale co tam, miodu dałem, to jedziemy przed siebie, hehe, i cyk, lecimy jak formułą F jeden. Tutaj powinna być prosta, ale zobaczymy co będzie, na razie lecimy przed siebie, może coś fajnego znajdziemy po drodze. Taka prędkość mi odpowiada, lecę sobie na spokojnie i przez ładny las żyć nie umierać, powiem wam. O cholera, tego się nie spodziewałem, ja pierdolę, pomocy, jak cofnąć czas, o nie moja syrenka, tylko nie to. Uff, żyję, całe szczęście, muszę zobaczyć co z moją syrenka. Teraz to ja tego nie wyklepię, dlaczego mi się to stało, moja syrenka była dla mnie jak rodzina, dlaczego takie coś akurat mojej syrence musiało